Widzowie! Eee, Czecze to jest gruba ryba.
Czeczen. sto złotych.
Ale wariacie jest mi głupio, także <laughs> nie musisz, naprawdę nie musisz.
To zaczynać zawody brata? Haha.
Dziękujemy ci, wariacie, ty kurde! A skąd ty jesteś, Czeczen? Gdzie ty mieszkasz? Przypomnij mi. Może kurde kiedyś ten, jakiś trening razem zrobimy, coś, ten, teges.
Jeżeli ćwiczy.
Ćwiczy, on walki miał, ma już kilka amatorskich.
A. To ja nie w temacie.
Dobra, uwaga, lecimy.
No ale mi jest ciężko. Gdzie już jesteś?
Na mecie.
O.
Dobra, jednak nie. Bo mnie zepchnął jakiś. Dobra, zaraz rozwalę dom! No.
No nie!
Dobra, zaraz piżnę czymś w ścianę. Dobra, dostałem się. Kurde, dzwonił do mnie pan Janusz.
Ja się też dostałam. Przed tobą. Woo!
Ty, mamy rekord widzów na tym kanale. Czekajcie, muszę zadzwonić, momencik. Dobra, nadrabiamy, bo miałem telefon, widzowie! Wygram to, wiecie, że to wygram, bo ta mapa to jest kurde moja mapa. Patrzcie to, jak to się robi. Hops. Hops, jak kot to robię.
Nie.
Ile mam już? dziewięć na piętnaście. jedenaście na piętnaście. Ło, wywaliło mnie. Uwaga, uwaga, moi drodzy, i teraz... Jest. Aj! Aj, zakwalifikowałem się, jak, jak jestem mistrzem świata w to.
Elegancko, widzowie, a ile mamy subskrypcji? cztery tysiące pięćset. No, musimy, widzowie, dobić. Bo to jest nowy kanał, tego kanału na pewno nie subskrybujecie, dlatego zasubskrybujcie. Dostałaś się? Hmm.
osiem na piętnaście. Dasz radę.
No zależy jaka mapa, bo teraz są te nowe mapy, to tragedia jest. Widzowie, dobijmy tysiąc lajków, jeszcze tutaj tyle nie było.
Nie, nie wyszło. Dawajcie tysiąc łapek w górę.
Pod jakim bindem masz skok w C S G O? Na scrollu, tu, na myszce. Medi, lecisz, no lecę, lecę, Kapix, uwaga! Oj, to będzie hardcore.
A to nie jest to... Nie wiem.
To będzie hardcore, uwaga. Uważać trzeba, trzeba uważać. Bo tu są dziury. Uwaga. Ty, kula leci na łeb. Ujebło mnie. Uuu, uuu, ale było gorąco. Jak wy się pewnie śmialiście. Jełopy. A patrzcie.
A, bo to kula? No, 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 tylko nie wpadnij.
Kurwa, już mnie dwa razy jebło takim nokautem, że koniec.
Jeszcze dwadzieścia sekund. piętnaście. I dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero!
Tyryryry.
Nice, panie Meduzica!
Yes! Wszyscy piszą nice!
Jeee!
siedemnaście lat, metr dziewięćdziesiąt, osiemdziesiąt sześć kilo, jestem sam w Polsce już sześć lat, a rodzina niby gdzieś jest, ale wiesz, ciężka sprawa z tym.
Czeczen. dziesięć złotych. siedemnaście lat pierwszych dziewięćdziesiąt centymetrów osiemdziesiąt sześć kilogramów, jestem sam w Polsce już sześciu lat, a rodzina niby gdzieś jest, ale wiesz, ciężka sprawa z tym, haha, pracuję w Austrii na co dzień, ale miałem szczęście w życiu, więc daję raid sam, wszystko jest możliwe, braciszek.
Haha, pracuję w Austrii. Mm. Kurde, wariacie, pozdrawiam cię najmocniej. Szacun, naprawdę. Sam sobie poradzić, kurde.
No, jeszcze w wieku siedemnastu lat?
Naprawdę, kot jesteś. Dla mnie jesteś kot, kurde, Czeczen, wariacie.
Naprawdę. No bo w wieku siedemnastu lat, nie?
No. Masakra, ty, jakiś fir paleta w ogóle. Szok. Szok! O co tu chodzi?
Yy, tu musisz zdobywać złote pola. Tam do góry jest złote.
On niech weźmie to jeło.
No, no, no. <gasps> Kto, komu przyszło? Tobie czy mu?
Nie wiem. Kto wygrywa?
Ty.
Kurde, jaki flet jebany.
No! Osiem, osiem. Nice, Meduzica. Jeszcze dwadzieścia sekund.
Kurwa, jaki stres.
Do góry, do góry. O nie.
Jaki pierdolec!
dziesięć sekund. Wygrałeś.
Jest!
Ale fartem.
Fortem, kurwa, to jest doświadczenie.
W życiu bym się nie spodziewała, że dasz radę.
Ale wyczułem to.
Nice, pani Meduza. Ty, zobacz, ile was zostało. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. To teraz finał. Uuu.
Wygram to.
A co to za mapa? Znasz tą mapę?
Mm, nie. Ta ogony jebane. Nie lubię.
Finał. Trzy osoby pewno będą mieć, pewnie będą mieć ogony, a trzy nie.
Nienawidzę ogonów. Najgorsza mapa. Dawać chuje ogon. Ja, ja nie mam ogonu. Nie, o co tu chodzi?
To nie jest ogon.
Nie wiem, o co tu chodzi. Jebło mnie coś.
O co chodzi?
Piszcie, co mam zrobić. Ta ogony to są.
Czeczen. dwadzieścia złotych. Tak w gl to wychowanek warszawskich ulic, ale w Polsce będę za dwa lata i nadal nie mogę się przyzwyczaić ciebie na Insta u mnie ahaha.
Ta, ale to jest tylko jeden ogon, kurwa. Ty, o dawaj to, chuju. O ja pierdolę. Dawaj to, chuju.
Spierdalaj. Ja pierdolę, miałem ogon. Kurwa. Jestem najbliżej. Kurwa, w ostatniej sekundzie mi zabrał! Ja pierdolę, ty kurwa sikso!
A nie widziałeś, że jest post o tobie? Na M M A kropka P L?
Widziałem.
Widziałeś?
Jebią mnie tam jak psa, no.
No.
A wyjebane mam jakieś kondony.
No tak.
Się znaleźli, kurwa, komentujące. Bohaterzy, kurwa.
Ej, ale dostałeś fajnego skina.
Nigdy na macie nie byli, a komentują, że chuj nie sportowiec. Oni, kurwa, sportowcy z brzuchami sprzed telewizorów. Nie?
No.